No i kochani, jest, jest pierwsze sreberko. <laughs> Ale strzał. I powiem wam szczerze, że jeszcze nie mam takiej. Nie mam takiej petarda. Cześć kochani, witam was ponownie na zaproszeniu Robercika Silverka. Jestem w jego ubraniach, bo nie wziąłem swoich rzeczy. Jestem na jego terenach. Będę chodził na Manticorze. Pierwszy raz właśnie Robert mi ustawia. Zobaczymy, co wyjdzie. Sam jestem ciekaw, bo tutaj fajne rzeczy wychodziły. Także mam nadzieję, że dzisiaj coś mi się uda kopnąć. W tym nowym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym jeszcze nie ma żadnego sreberka. Może mi tu się uda. Także życzę mi powodzenia, a ja lecę i do pierwszego. No i kochani, mam już pierwszy dołek wykopany i jest coś fajnego. Jest coś fajnego. Mi się wydaje, że to był jakiś chyba... A zresztą już wam pokazuję. Spójrzcie. Mi się wydaje, że to był jakiś element od może jakiegoś przywieszki, nie przywieszki. Fajny. Kurde, powiem, że sprzęcik jest zacny. Ciężko go trochę obsłuchać, ale Minelab to Minelab. Robi robotę. No i super. Dobra. Pogoda jest fajna. Pole też jest fajne. Uwielbiam takie tereny. Trawka niziutka. Kurde, jak na boisku. Także lecimy i do następnego. No i moi drodzy, mamy pierwszą monetkę. Wpada jakaś monetka. Co to będzie? Chyba hibernia. Chyba tak. Czekajcie chwilkę. Obczyszczę i zaraz się włączę. Tak, kochani, zgadza się, jest hibernia. Nie wiem, czy będziecie widzieć, ale jest tutaj harfa. Z drugiej strony jest zajazd totalny. Przypuszczam, że będzie Georgius chyba trzeci. No i super. Jest pierwsza monetka i to nie taka byle jaka. Super. Lecimy dalej. No kurczę, kochani, coraz bardziej mi się podoba ten Manticore. Spójrzcie, jest druga monetka, ale przypuszczam, że to chyba będzie jakiś token.
Tutaj z tej strony jest taki, a z tej strony jest taki. Coś tutaj jest. Tak mi się wydaje, że to będzie jakiś token. Spróbuję się dowiedzieć oczywiście i wrzucę wam podgląd. Od razu z góry przepraszam za wiatr, bo dzisiaj jest wietrznie, ale pogoda jest piękna, słoneczna. Dobra, lecimy dalej. No i tym razem wpada taki guzik. Spójrzcie. Ma swoje latka. Nie wiem, czy to jest jakiś, jakiegoś cynku, nie cynku, ale jest. Spróbuję wam jak najszybciej nagrywać, kurde, bo <laughs> nie zobaczyłem, że mam mało procent baterii. Zobaczę, ile się uda nagrać, ale postaram się jak najwięcej. Dobra, lecę dalej. Do następnego. No i kochani, będę wam nagrywał po dwie rzeczy. Spójrzcie. Teraz wpadł mi medalik, a wcześniej wpadł mi taki guzik. Nie wiem, kurde, czy to jest guzik, albo to może być od papy nabijania. Nie mam pojęcia, ale tu jest piękny medalik. Także jest, kurde, super. I pięknie. Lecimy dalej. No i kochani, mamy dwa kolejne fanty. Takie coś. Wpadło pierwsze. Nie wiem, co to było. No i guzik zwykły płaski. No i kochani, jest, jest pierwsze sreberko. <laughs> Ale strzał. I powiem wam szczerze, że jeszcze nie mam takiej. Nie mam takiej petarda. Kurde, powiem wam, że nie spodziewałem się, że, że, że to będzie srebro, bo sygnał był taki nawet nie na sreberko. Już wam pokazuję. Zobaczcie, kochani. George już trzeci. Ale patrzcie, tu! Bank token. Five pence. tysiąc osiemset piąty. Ale strzał. <laughs> Jeszcze nie mam takiej, ale no już mam. No ja już mam dzionek zaliczony, kurde. Co jeszcze wpadnie? Zobaczymy. Do następnego. Kolejne dwa fanty. To coś od chyba maszyny, jak się nie mylę. I guzik, który się rozleciał mi w rękach. Kurde, coraz mniej baterii. Dobra, lecę dalej. No i kochani, z tego dołka wyszedł taki kajdan. Szajs metal. Widać, że to jest chyba aluminium. I kawałek monety wcześniej wyszło. I nie wiem, jak długo jeszcze zdążę nagrać, ale odnośnie tego sprzętu to nie jest żadna reklama. Sphinx. Sphinx. Sphinx czy Sphinx, nie wiem jak to się wymawia. Ale sprzęt jest naprawdę konkret. Kurde, to jest cena prawie chyba tyle samo co kadet kosztuje.
Ale co jest fajne, że go włączasz i nie trzeba go wyłączać. Tylko się bierze go, włączony jest, bierze się go do końca i już jest wyłączony. To jest, wyciąga się, już jest włączony, nie trzeba nic naciskać. Działa. Super sprawa. A co chodzi odnośnie Manticora, to na sam koniec się odniosę. Jak zdążę oczywiście, a jak nie, to zrobię dogrywkę. Dobra, lecimy dalej. No i mamy dwie kolejne znajdki. Takie kółeczko i takie coś od czegoś. Kurde, nie wiem jeszcze ile. No, nie wiem jeszcze ile wam nagram, ale postaram się jak najwięcej. Dobra, lecę dalej. No i spójrzcie, kochani, tym razem wpada drugi medalik. Aluminiowy. Pięknie. No i blaszka. Drugi element. Do nas. Zobaczcie, kochani, jak fajnie monetka siedzi. Co to jest? Jakiś irlandzki perelek. O, łosoś. Łososiek. dziesięć pi, ale ładny stan. Nawet jest rok. siedemdziesiąty piąty. No to pozdrawiamy serdecznie, siedemdziesiąty piąty. Petarda, ale ładny stan. Ha! Do kolejnego. No i moi kochani, moja przygoda z Manticorem zakończyła się. Ja już kończę na dzisiaj. Jestem mega zadowolony. W takim krótkim czasie, w sumie ile ja tutaj chodzę, może z godzinkę, półtorej. Wpadło sreberko, wpadły te fajne monetki. Kurde, czego, czego trzeba, czego trzeba chcieć więcej? Cóż, co chodzi o Manticora? Dla mnie sprzęt super. Fajny, naprawdę jest fajny. Nie mówię, że tu będę słodził, ale sprzęt za tą cenę robi robotę naprawdę. Ja oczywiście wolę swego Noxika, bo ja już wiem, co, co, co kopać, co nie kopać. Czasami zauważyłem, że y, żelazo pokazuje na, na kolor po prostu, nie? Wykopałem właśnie dwa kawałki takie, jakby to nakrętka, nie nakrętka, nie wiem co to było, zardzewiałe. No i normalnie pokazywało na kolorek fajny, no to nie wiem. Tu się nie będę wypowiadał, bo to, to tylko jest moja opinia. Są eksperci, którzy już chodzą, chodzą sporo czasu, nie? Bo już ten Manticore ile będzie miał? Nie wiem, dwa lata? Czy może trzy, już nawet nie pamiętam. I tyle. Jak Wam się podobało, to wiecie co zostawić. Dziękuję jeszcze raz nowym subskrybentom i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się.